Wiecie, coś z tymi recenzjami to tak średnio ostatnio było. Nawet bardzo średnio, bo ostatnia była w grudniu. Postanowiłem jednak uraczyć was kolejną nieprofesjonalną recenzją. Jakiś czas temu, ponad miesiąc temu, obejrzałem Cruellę. Zainspirowały mnie shortsy z YouTube, podobna sytuacja co przy Loraxie. Film, o którym prawie w ogóle nie wiedziałem, a jednak YouTube mnie zachęcił do obejrzenia. Specjalnie dla tej okazji skorzystałem z dobrodziejstwa rogu obfitości C D A i zanurzyłem się w historii kobiety, która miała stać się potworem. No właśnie, ale to co mnie zaskoczyło to to, że ona tak naprawdę od początku nie była zła. Była zwykłą dziewczynką, która wychowywała się w trudnym środowisku. Sytuacja podobna, ale nie identyczna co u Jokera. Co prawda to nie społeczeństwo ją zniszczyło, tylko śmierć matki i następstwo, okazję do zrobienia czegoś na granicy prawa i charakter przełożonej i prawdziwej matki. Czy to jest potwierdzenie stawianej przez wielu filozofów i psychologów tezy, że nikt nie rodzi się zły, tylko ludzie stają się źli za życia i to zazwyczaj przez otoczenie? Disney naprawdę postarał się z tym filmem. Jest to co prawda spin-off sto jeden Dalmatyńczyków, czyli klasyka studia spod znaku Myszki Miki, ale spin-offy też trzeba umieć robić. I Cruella pokazuje, że Disney potrafi to robić. Historia opowiedziana ciekawie i z emocjami, która pokazuje, że świat nie jest czarno-biały, że nawet zły człowiek może mieć w sobie choć cząstkę dobra. Na dobrą jakość historii zasługuje przede wszystkim świetnie napisany i przemyślany scenariusz. Serio, lepiej bym tego nie wymyślił. Widać, że robili to łebscy ludzie. Za imersję zadbały przepiękne scenerie świata z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Naprawdę imersja level master. Dodatkowo te samochody z epoki i szykowne stroje odpowiadające realiom. Muzyka jest również świetna. Efekty specjalne uzupełniają historię, żeby widz przeżywał ją wraz z bohaterką. No właśnie, gra aktorska, bardzo dobra. Emma Stone świetnie sobie poradziła z rolą Cruelli, jej dziką psychopatią skrywaną pod maską ułożonej i początkującej projektantki. Emma Thompson wypadła świetnie w roli słynnej i cenionej projektantki bizneswoman, która bez skrupułów osiąga swój cel. Można by powiedzieć, idzie po trupach do celu. Joel Fry i Paul Hiller również świetnie zagrali swoje role i naprawdę myślę, że zasługują na docenienie. Podsumowując, warto obejrzeć. Oglądałem wieczorem, gdzieś koło dwudziestej trzeciej zacząłem, no i skończyłem gdzieś koło drugiej w nocy. Ale nie żałuję, był to jeden z najlepszych filmów, które ostatnio obejrzałem.
Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji publikacji dwa tysiące dwudziesty piąty.